Państwu, Tarocista Leszek Płoński, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Wieczór Wróżb. Jest to program na żywo, minęła godzina 22. Witam Państwa. Drodzy Państwo, jestem tarocistą, jestem numerologiem. Dzisiaj będę odpowiadał na Państwa pytania, a na Wasze pytania oczywiście odpowiadają głównie karty tarota, tarot terapii słowem, ale również karty cygańskie, karty geomantyczne do Państwa dyspozycji. W jaki sposób możecie zadać mi pytanie? Przede wszystkim telefon 708 788 014. Możecie Państwo ze mną rozmawiać tak długo, jak chcecie. Rozmowa jest anonimowa, ja słyszę Państwa w słuchawce, nikt poza mną Państwa nie słyszy, ale odpowiedzi będą słyszeli oczywiście wszyscy, którzy nasz program dzisiejszy oglądają. Druga metoda kontaktu ze mną, drodzy Państwo, to SMS. Jeżeli macie jedno konkretne pytanie do kart. Nie może to być pytanie o całe życie, tylko jedno konkretne pytanie. Wtedy możecie wysłać do mnie SMS-a, SMS o treści WRL.1142, imię, data urodzenia i jedno konkretne pytanie. Proszę wysłać na numer 7355. Te wszystkie SMS-y trafiają zawsze tylko i wyłącznie do mnie, tylko ja na nie odpowiadam. Na wizji ta odpowiedź oczywiście będzie bardziej szeroka, ponieważ jak Państwu odpisuję poza wizją, no to mam tylko 160 znaków do odpisania, więc ta odpowiedź musi być dosyć taka bardzo zwięzła. Na wizji możecie Państwo skorzystać z tego, że gdzieś tam szerzej omówię to jedno pytanie. Jestem do Państwa dyspozycji, czekam na Państwa SMS-y, czekam na Państwa telefony. Oprócz tego, drodzy Państwo, że pytania do kart, możecie również skorzystać z mojej pomocy energetycznej. Jestem mistrzem Reiki, jestem dyplomowanym energoterapeutą i wykonuję swoje autorskie zabiegi, zabiegi udrażniające przepływ dobrej energii w Twoim życiu. Jeżeli potrzebujesz mojego energetycznego wsparcia, to serdecznie zapraszam. Również w trakcie programu wykonuję takie zabiegi, z których możecie Państwo skorzystać. Numer 708 788 014 i można mnie poprosić o zabieg w trakcie rozmowy. I wyjątkowo w trakcie programu możecie Państwo również mnie poprosić o zabieg, wysyłając SMS-a o treści WRL.1142. Imię, data urodzenia jest niezbędna po to, abym mógł złapać połączenie energetyczne z konkretną osobą. I taki SMS proszę wysłać na numer 7355. Jeśli chodzi o zabiegi energetyczne, to przede wszystkim diagnoza energetyczna, bo od tego można zacząć. Jeżeli nie wiesz, czy potrzebujesz wsparcia energetycznego, poproś mnie o energetyczną diagnozę. I wtedy ja wykonam tą diagnozę na wizji i powiem, jaka jest biowitalność Twojego organizmu, czy są jakieś podczepienia, wampiry energetyczne, czy może trzeba oczyścić, doenergetyzować. To wtedy oczywiście taki zabieg mogę wykonać i to Ty decydujesz, czy chcesz mojego wsparcia. Jeśli chodzi o zabiegi energetyczne, możecie Państwo mnie poprosić o zabieg również ze swoim aniołem urodzeniowym. Każdy z nas ma swojego anioła urodzeniowego. Anioły kabały Również silne wsparcie pięknej, czystej energii enochiańskiej. Jeśli chodzi o zabiegi, jestem również specjalistą od relacji międzyludzkich, czyli tu mogę wykonać taki zabieg na oczyszczenie relacji między dwoma osobami. Jeżeli jest taka potrzeba wsparcia, to również zachęcam do korzystania z tego. Wieczór zacznę od zabiegu dla Pani anonimowo. Pani mi prosiła przed programem o oczyszczenie, zdjęcie tam tego bólu. Więc tu jeszcze trochę dla Pani takiego, powiedziałbym, energetycznego podczyszczenia, żeby Pani pomóc. Pani urodzona już wykonuję zabieg dla Pani. Mocą nadaną przez Absolutum oczyszczam Panią ze wszystkich bóli, negatywnych, destrukcyjnych energii, ze wszystkich destrukcyjnych emocji, ze wszelkich ucisków, klątw, uroków i złorzeczeń oraz usuwam wszystkie blokady, wszystkie bóle i choroby. Odcinam, spalam to, co Pani przeszkadza, to, co niekorzystne, odcinam, spalam, usuwam z wszystkich płaszczyzn Pani egzystencji, z płaszczyzny cielesnej, z płaszczyzny duchowej, odcinam, spalam, usuwam, neutralizuję aż do źródła wraz ze źródłem. Niech się tak stanie.